Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Wracamy do posiadłości na Mazury, do klienta, u którego montowaliśmy instalację fotowoltaiczną na falowniku S M A. Dzisiaj będziemy montowali monitoring oraz sieć Wi-Fi na całej posiadłości. Musimy zapewnić pełną pracę systemu internetowego no, na bardzo dużej powierzchni. I do tego klient poprosił, aby mieć podgląd na to, co się dzieje wkoło jego budynków. Zapraszam do oglądania. Pokażę po kolei, jakie użyliśmy kamery, jakie użyliśmy wzmacniacze sygnału, ile to kosztowało i jak to działa. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w posiadłości u pani Anety Polk. Wcześniej robiliśmy drobny wywiad z mężem. Pani Aneto, takie pytanie, dlaczego zdecydowała się pani na nasze usługi?
Mm, bo od początku do końca rozumiałam, o czym mówimy. Może powiem tak, to jest wymagająca nieruchomość, ma ponad dobrze sto lat. Jeśli chcemy iść z duchem czasu i się modernizować, to cały czas dla mnie to się musi wpisać w ten klimat. Ja i mój mąż nie jesteśmy wiele młodsi od tego domu, więc trzeba nam bardzo jasno wszystko wyłożyć. Przy czym zadajemy mnóstwo dziwnych pytań i wszystkie, absolutnie wszystkie zostały nam e, kwestie wyjaśnione. To było bardzo proste. E, także decyzja była łatwa. Może spoty- musieliśmy się spotkać trzy razy, głównie ze względu e, nasze, żeby wyjaśnić.
Żeby wyjaśnić, tak.
Um, wszystko stało się jasne i efekt jest dokładnie tak, jak rozmawialiśmy. Nie było tutaj po drodze żadnej ściemy, nie było obiecywania niczego, co się nie stało i wszystko się idealnie wpisało w klimat tego domu, więc my, ja jestem przeszczęśliwa.
Dziękuję bardzo, że skorzystała Pani z naszych usług. Ja tylko mogę powiedzieć, że Pani Aneta jest bardzo wyjątkową osobą, bardzo empatyczną i nas to, nie ukrywam, też urzekło, że okazaliście Państwo nam cierpliwość w tym właśnie tłumaczeniu i w tym, co możemy my pokazać ze swojej strony.
Było nam, nam jest zawsze bardzo miło Was widzieć, bo wiadomo, że technologia idzie do przodu, tu można coś poprawić, tu można coś dołożyć. Ostatnio mi pan powiedział o a, tam, gdzie jest trochę cienia.
Optymalizatory.
Tak, o optymalizatorze, więc idziemy cały do, czas do przodu i współpracujemy.
Tak. Zasięgiem Wi-Fi musimy objąć aż dwa hektary. To samo tyczy się monitoringu. Zdecydowaliśmy się u klienta zamontować kamery I M O U. Na wstępie dodam, że nie jesteśmy sponsorowani przez żadną firmę. Dobieramy do, dla klienta kamery te, które uważamy za słuszne w danym miejscu.
E, chciałbym Wam pokazać te rozwiązania, które będziemy tutaj stosować. Mm, może zacznę od takiej kamery, która ma dwa obiektywy. Dodatkowo ma ruchomą głowicę. Głowica przekręca się w lewo, w prawą stronę, góra, dół. Górny obiektyw ustawiamy sobie w stałym położeniu. Dlaczego akurat te kamery? Klient tak naprawdę chce tylko podglądać to, co dzieje się na posesji. E, nie będzie to żadna forma monitoringu strzeżonego. Wyjeżdża, czasami chce podejrzeć, czy wszystko jest ok. Jak działa taka kamera? Tę kamerę możemy podłączyć na dwa sposoby. Pierwszy sposób to taki, że podłączamy zasilanie, taki klasyczny zasilacz, ewentualnie możemy obciąć i doprowadzić napięcie z rozdzielnicy, żeby było stałe napięcie. Drugi sposób, możemy podłączyć zasilacz i tu jest gniazdo R J czterdzieści pięć. Podłączamy tę kamerę do wideorejestratora. W pierwszej wersji, jeżeli podłączymy tylko zasilanie, mamy opcję włożenia karty pamięci. I dlatego stosujemy to w wielu miejscach, gdzie nie ma możliwości postawienia rejestratora, a klient mimo wszystko chce mieć historię zapisu. Czy ten system jest bezpieczny? Prawda jest taka, że tak jak każdy system monitoringu, można go zagłuszyć, e, można go w jakiś sposób zaoślepić, więc kamera nie jest podstawową formą ochrony mienia, aczkolwiek widzimy, co się dzieje. No tak naprawdę, jeżeli osoba wejdzie na posesję, wszystkich kamer od razu nie zauważy i wszystkich kamer nie zagłuszy. Ta kamera ma opcję Wi-Fi, tak jak wcześniej powiedziałem, i wkładamy kartę pamięci. Zapis, no w zależności od wielko-, wielkości karty, my stosujemy zazwyczaj dwieście pięćdziesiąt sześć, yy, i ustawiamy klientowi pracę kamery tylko na zdarzenie, czyli jeżeli przejedzie samochód, przejedzie człowiek, dopiero rozpoczyna się zapis i można jednocześnie na żywo podglądać, co się dzieje, dzięki czemu oszczędzamy miejsce i do kilku tygodni wstecz możemy podejrzeć sobie zdarzenia. Jakie dodatkowe funkcje ma taka kamera? Przede wszystkim doświetlenie podczerwieni, doświetlenie diodą białą, tak samo ta u dołu ma podświetlenie podczerwieni i diodą białą. Niektóre wersje akurat w tej firmie mają możliwość komunikacji w dwie strony, czyli słyszymy, co dzieje się na podwórku, ale też możemy przez smartfona powiedzieć coś do osoby, która znajduje się na posesji. Dodatkowo niektóre kamery z tej serii mają wbudowany alarm, czyli możemy wywołać syrenę i taki bajer, powiedzmy, światło migające, żeby odstraszyć potencjalnego złoczyńcę. Do tych kamer możemy zastosować mobilną aplikację Imou Life, ewentualnie podłączamy do wideorejestratora. Jaki wideorejestrator? No to już zależy od tego, jakie mamy preferencje. Może być to Hikvision, może być Dahua, może być B C S. Tych firm na rynku jest bardzo dużo. Te kamery, kamery działają w systemie OneWiFi, czyli możemy podłączyć praktycznie do każdego wideorejestratora, który jest na rynku. Drugie rozwiązanie, które będziemy montowali, e, gdzie chcemy tak naprawdę powiesić kamerę w stały punkt, to jest taka kamera Powieszona na stałe. Działa tak jak i ta poprzednia, czyli możemy włożyć kartę pamięci, możemy podłączyć do niej, musimy podłączyć zasilacz, ale możemy podłączyć R J czterdzieści pięć do wideorejestratora lub przez aplikację odczytywać zapis z karty pamięci. Taka rada. Jeżeli montujemy kamery i chcemy, żeby posesja była w pełni zabezpieczona, musimy zastosować na budynek około ośmiu kamer. Jeżeli mamy budynek w kwadracie, zaleca się, aby na każdym rogu były dwie kamery. Dlaczego? No, jeżeli już dążymy do tego, żeby mieć taki całkowity podgląd posesji, musimy robić ten monitoring krzyżowo. Jest to bardzo ważne ze względów chociażby takich bezpieczeństwa. Jeżeli już traktujemy poważnie, to jako monitoring ma być użyty do ewentualnie jakichś dowodów. Potencjalny złodziej jedną zagłuszy, to druga tak naprawdę tego, tego delikwenta widzi. Wiadomo, że wiele kontrowersji, co ten monitoring da, przecież ktoś przyjdzie w kominiarce, ktoś przyjdzie w czapce, ktoś przyjdzie e, jakiś tam zamaskowany. No u mnie osobiście zdarzyło się, że na osiedlu ktoś kradł rowery i nie pomyślał ani o kominiarce, ani o okularach. Było czarno na białym, widać twarz, e, kto to był, kiedy, która godzina ukradła rower. Płacisz dużo za prąd czy ogrzewanie? Od dziesięciu lat pomagamy właścicielom domu obniżać rachunki oraz poprawiać komfort życia. Instalujemy fotowoltaikę, elektrykę, hydraulikę i docieplenia. Zoptymalizujemy energetycznie Twój dom. Usługę wykonamy od projektu aż po montaż. Zadzwoń lub napisz. Kontakt jest w opisie. Zrobimy darmową wycenę oraz podpowiemy, co sprawdzi się w Twoim domu. Lecimy dalej. Za nami instalacja, o której opowiadałem w poprzednich odcinkach, a z boku widać kamerę, właśnie tę, którą przed chwilą zaprezentowałem. Kamera obrotowa skierowana jest tak, aby jedna strona patrzyła w jedną stronę, a ta na dole jest skierowana na panele. Dlaczego? Dlatego, że ta instalacja jest blisko drogi. Tak naprawdę, jeżeli ktoś przejdzie przez płot i będzie chciał uszkodzić, będzie mógł klient zobaczyć, dostanie powiadomienie o tym, że ktoś wszedł na posesję. Wcześniej o tym nie wspominałem, ale te kamery mają bardzo fajną funkcję. Jeżeli pojawi się zdarzenie, czyli w postaci samochodu, ewentualnie wtargnięcie człowieka, kamera wysyła powiadomienie no w ciągu tak naprawdę sekundy na telefon i my możemy w czasie rzeczywistym zobaczyć, co się dzieje na posesji. Jest to bardzo fajna opcja i wierzcie mi, przydatna. Jak zamontować taką kamerę? My stosujemy osobiście puszki hermetyczne. W tej puszce umieszczamy zasilacz. Nie stosujemy fabrycznych zasilaczy, dlatego że to są zasilacze takie typowe, wkładane do gniazdka. Stosujemy swoje zasilacze, on jest na stałe podłączony w takiej puszce, kamera jest umieszczona na puszce, dzięki czemu wygląda to schludnie, nie widać żadnych kabli i jest spójne razem z całą kamerą. Klient chce wszystkie kamery w jednym systemie.
Dlatego wybraliśmy między innymi tę firmę. Są też inne firmy, które oferują podobny asortyment. Dodatkowo w małych pomieszczeniach gospodarczych będziemy umieszczali takie kamery, które stawiamy po to, żeby też klient mógł zobaczyć, co się dzieje. Jedna jest tak jak i w tamtych na stałe, powiedzmy sobie, w jednym punktu umieszczona, a druga kamera, drugi obiektyw obraca się góra, dół, w lewo, w prawo. Ta kamera też ma doświetlenie, też widzi w nocy, widzi w nocy kolorowo, ma komunikację dwustronną, czyli klient może słyszeć, co dzieje się w pomieszczeniu i dodatkowo może powiedzieć. Ja osobiście mam jeszcze małe dzieci i w sytuacji, kiedy był w Polsce COVID, używałem takich kamer do komunikacji z dziećmi, które uczyły się zdalnie. Stawiałem na biurku, one wiedziały o tym, że kamera jest włączona. Mogłem cały czas widzieć, co one robią, czy są bezpieczne i mogłem z nimi rozmawiać przez te kamery. Naprawdę bardzo przydatna, przy, przydatna opcja. Osobiście montujemy bardzo dużo takich kamer w miejscach, gdzie są starsze osoby. Ostatnio montowaliśmy u pani, która ma dziewięćdziesiąt cztery lata. Dzieci chciały podglądać, co się dzieje w tym domu, dlatego że przychodzi opiekunka. Oczywiście i opiekunka, i ta pani wyraziły zgodę, aby te kamery były zamontowane. Zamontowaliśmy we wszystkich pomieszczeniach, których można było, czyli kuchnia, pokoje. Dzieci są pewne, że opiekunka dobrze wykonuje swoje obowiązki, a też mogą zobaczyć, czy wszystko jest dobrze z ich mamą, ewentualnie powiadomić służby, jeżeli będzie taka konieczność. Także te kamery służą nie tylko do monitoringu posiadłości, ale możemy zastosować w domu, do opieki nad starszymi osobami, nad osobami niepełnosprawnymi, ewentualnie jak mamy młodzież, która uczy się w domu zdalnie, też możemy wykorzystywać. Pamiętajmy, aby informować osoby, które są filmowane, abyśmy nie montowali tych kamer z ukrycia. Zasadę wyznajemy taką: tam gdzie montujemy kamery, informujemy klientów, że kamera jest zamontowana i klient jest przez nas zobowiązany, żeby powiadomić wszystkie osoby, które wchodzą do domu, że jest monitoring, że będą obserwowane. Uważam za nieuczciwą rzecz, jeżeli montujemy kamerę i nie powiadomimy kogoś o tym, że jest ona zamontowana. To taka cenna rada dla innych osób, które chcą zamontować i używają kamer. A co zrobić z internetem? Sprawa jest prosta. Montujemy tego typu wzmacniacze. Do tej pory klient, aby zabezpieczyć zasięg Wi-Fi na dwóch hektarach, praktycznie w każdym gniazdku miał włożony repeater. Te repeatery były różnych firm, raz się łączyły, raz nie. Prędkość internetu była różna, no bo ze sobą nie były kompatybilne. My zaproponowaliśmy troszeczkę inne rozwiązanie. Jakie rozwiązanie tym razem? Tak jak wcześniej powiedziałem, nie ma lokowania produktu. Po prostu stosujemy urządzenia, które uważamy, że działają, są sprawdzone, współpracujemy wiele lat z pewnymi brandami. Tu mamy T P-Link. Te Te urządzenia są w wersji outdoorowej i wewnętrznej. Tak naprawdę możemy zastosować na zewnątrz i wewnątrz. Według karty katalogowej ten wzmacniacz oferuje do dwustu metrów zasięgu. Jak każda karta katalogowa pokazuje optymalne warunki, na tej posiadłości sprawdziliśmy, zasięg waha się mniej więcej w przedziale siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, ale w odległości sześćdziesiąt metrów od tego wzmacniacza. Ile musimy zastosować takich urządzeń? Żeby zabezpieczyć zasięg na dwóch hektarach stosujemy od pięciu do siedmiu takich wzmacniaczy. Mierzymy sygnał i w momencie, kiedy spada nam do osiemdziesięciu procent, montujemy drugi taki wzmacniacz. Na całej posesji będzie jedna nazwa sieci, także nie musimy się martwić o to, że będziemy musieli w komórce przełączać na inną sieć lub uruchamiać nową sieć za każdym razem. Będzie to dla każdego użytkownika niezauważalne. Tym systemem można zarządzać przez internet. Można też stworzyć taką sieć dla gości, czyli my mamy swoją wewnętrzną sieć, a dla gości udostępniamy i nadajemy parametry, jaka ma być prędkość, ograniczamy strony, na które klient czy tam gość może wejść. Także tu w tym przypadku będziemy robić jeszcze dokładne pomiary, ale już ze wstępnych wynika to, że będzie pięć takich urządzeń. W przypadku tej posiadłości będziemy montować jeszcze dwa urządzenia wewnętrzne. Podobnie wyglądają do tych, tylko że już nie mają I P sześćdziesiąt osiem, po to, żeby klient miał też dobry internet wewnątrz budynków. Budynki tu są tak naprawdę przedwojenne i mają bardzo grube mury, w związku z czym dwa i cztery gigaherca przedostanie się przez te mury, ale już pięć gigaherców ma problem, tracimy zasięg. Te em, wzmacniacze jako jedne z nielicznych na rynku łączą się ze sobą właśnie po częstotliwości dwa i cztery gigaherca. E, testowaliśmy inne firmy, próbowaliśmy wymusić, aby było dwa i cztery gigaherca, niestety to się nie udało. E, żeby była zapewniona wysoka prędkość transmisji, łączą się po pięć gigaherców. Co skutkuje tym, że jeżeli stworzymy sieć na zewnątrz, w środku już mamy słaby zasięg i ta, ten transfer spada. A co zrobić w domu? Jeżeli mieszkasz w bloku i masz słaby zasięg, bo masz ściany żelbetowe, e, są też inne rozwiązania. Ma Asus, ma Xiaomi, ma tak naprawdę T P-Link e, oraz wiele innych firm. E, tworzymy siatkę mesh. E, często wystarczy kupić dwa takie wzmacniacze, podłączamy do routera, nadajemy nazwę sieci i tak samo jak w tym przypadku tworzy się siatka mesh, która powoduje, że jest jedna sieć i pokrycie sygnału w całym mieszkaniu. A teraz trochę o kosztach. W zależności od modelu kamery cena z materiałem waha się od sześciuset złotych do tysiąca. Mówimy tu o kamerach obrotowych, zewnętrznych. Jeżeli mówimy o kamerze wewnętrznej, tak naprawdę jest to koszt trzystu złotych. A co ze wzmacniaczem Wi-Fi? Pokrycie takiego areału, o którym powiedzieliśmy, jest to koszt około pięciu tysięcy złotych.
W cenę wchodzi montaż, wchodzą urządzenia oraz cały materiał niezbędny do tego, aby połączyć te wszystkie elementy w jedną sieć. W tym odcinku to wszystko. Dziękuję za oglądanie tego materiału. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji. Linki do produktów, które użyliśmy w tej realizacji, są w opisie filmu. Dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia.